I zadanie dla Was. Mamy cztery grupy. Ja jestem, powiedzmy, odpowiedzialny za kompromis. Zadanie jest proste. Mamy Radka, mamy Lilkę, jadą, czy mają jechać na wakacje. Zbliża się w ogóle wakacyjny okres, tak? No i mama mówi tak, ja to bym chciała pojechać. Mama mówi, że jedzie nad morze. A tata mówi, że chce jechać w góry. Jest konflikt? A wy jesteście specjalistami od tego, żeby ten konflikt pomóc im rozwiązać. Ale ja bym chciał, abyście teraz spróbowali w każdej z tych czterech metod, które wam powiem, zaprezentować tym rodzicom, powiedzieć, co możecie zrobić.
Ja chciałbym jechać na Mazury.
Dobra.
A ja chciałbym jechać do... nad morze. Do Gdyni.
A ja, ja chciałbym jechać na biegun północny.
No i co tu zrobić?
Już wiem, jak unikniemy konfrontacji. W tym roku nigdzie nie pojedziemy. Może inny sposób.
Słuchajcie, znaleźli rozwiązanie? Nie, to nie jest kompromis, na pewno. E, dobrze, no. Okej, unikanie konfrontacji rzeczywiście i obie strony zrezygnowały ze wszystkiego, a ty jedziesz na biegun północy za ich pieniądze, tak?
My chcemy, y, żebyś wyjechać do Włoch.
No. Czemu do Włoch?
No bo tam są y, w Pugli są y, i, i góry, i plaże.
Dobre rozwiązanie.
Tak.
Jest współpraca.
Tak.
I mamy jedno i drugie.
Tak.
I wszystko się zgadza?
Tak.
No to brawa! Już wystarczy.
Nasza decyzja to dostosowanie się do dzieci, które chcą jechać na Mazury.
Aha, czyli ani jedni, ani drudzy nie, nie pojadą tam, gdzie myśleli, że pojadą. Czy to jest do końca dostosowanie się?
Nie, taki jest nasz pomysł i tyle.
Ja myślę, że to, co wypracowaliście, ma raczej charakter współpracy. Tak? Współpracy, ewentualnie unikania konfrontacji, jeśli popatrzeć na to z perspektywy rodziny. No, nie do końca wam to wyszło, ale w sumie fajnie, że to tak ciekawie poszukiwaliście, nie?
Chcę się popalać.
No i co z tego wynika? Jak rozwiążecie problem?
Idź do solarium.
No bardzo mądre. Ale to jak rozwiążemy problem?
Jak rozwiążecie problem zgodnie ze stylem rywalizacji?
Ja mam pomysł. Jeśli na przykład mamy dwa tygodnie wakacji, to na tydzień jedziemy na przykład nad morze i na tydzień w góry.
To jest kompromis, moi drodzy.
Dobrze, podaj jakieś argumenty.
W górach jest dużo słońca.
A na plaży więcej.
Ale góry są wyżej, jest cieplej. Bliżej słońca.
A nie zimniej.
No chyba cię. Głupi argument, proszę inny zestaw.
Mikrofon.
Dobrze.
Ale teraz ty.
Na plaży jest słońce i woda i można sobie popływać, a w górach się nabijesz na skałę i zginiesz.
Ale tam się najwyżej przygodę.
No super, ale mi przygoda rozciąć się i jechać do szpitala.
A możesz wejść do morza i sobie nogę złamać.
No.
Da się.
Dobra.
Muszę być.
No to będę miała ochronne buty, żeby nie nadepnąć na jeżowca.
To dodam, to jedźmy nad morze.
No dobra, ale w morzu jest większe, mniejsze prawdopodobieństwo, że coś mi się stanie niż w górach.
No, zobaczymy, kto wygra.
Ale może być spad.
Słuchajcie, powoli czas nam się kończy. Kto wygrywa?
Ja!
Jaką opcję wybieracie?
No kompromis zrobimy tydzień tam, tydzień tu.
Nie może być kompromis.
No dobra, to... Coś.
Jeszcze jakieś argumenty.
Dlatego w góry.
Można pojeździć na nartach, na snowboardzie.
Pytanie do sali. Kto wygrał? Jadą nad morze czy jadą w góry? Andrzej wygrał! Jadą w góry! I to jest rywalizacja.